Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś kolejny raz o zapylaczach będzie. Tym razem nabyłem uzupełnienie pszczoły murarki. Mam na myśli to, że pszczoła murarka u mnie będzie głównie zapylała drzewa, natomiast do szklarni wątpię, żeby się wpakowała do zapylania pomidorów i papryk. Nie sądzę, żeby, żeby to było dla niej opłacalne, ani żeby się w ogóle za to zabrała. Ale mamy innych kolegów, którzy także są na wyginięciu niestety. Znaczy na wyginięciu, bardzo ich liczebność się zmniejsza. A mówię tutaj o naszych trzmielach, pospolicie błędnie nazywanych bąkami. Od razu Wam wyjaśniam, bąk to jest tak zwana końska mucha, inaczej też mówiąc ślepak. To jest takie coś, co cię użre bez potrzeby, boli cię to, a jak masz alergię tak jak ja, to napuchniesz i będziesz wyglądał kurczę jak gołota po walce. A natomiast trzmiel, pospolicie błędnie nazywany bąkiem, ee, często w ogóle są one hodowane w szklarniach. Yy, są też świetnymi zapylaczami, ale może o tym później. Pierw otworzę moje bzyczące pudełeczko. Zobaczcie. Tu jest moje bzyczące, bzyczące pudełeczko. Kurier przyjechał z samego rana, tylko żeby pozbyć się tej paczki, bo obawiał się jej bardzo. Paczuszka przyszła do mnie z firmy Polski Trzmiel. Z tego co słyszałem, opinie mają, zajmują się tylko trzmielami i są bardzo, bardzo ogarnięci w tym temacie. No nic, trzeba je gdzieś będzie umieścić, ale pierw trzeba będzie je otworzyć. Nie wiem za bardzo, jak to jest zapakowane. I ogólnie mam nadzieję, że mnie nie, nie użrą, ponieważ w przeciwieństwie do pszczoły murarki, nasze trzmiele, jeżeli się je wnerwi naprawdę, no to mogą uchlać. Nie jest to jakoś bolesne, nie umierają po uchlaniu, znaczy nie jest bolesne, no zależy co dla kogo jest bolesne, prawda? A dla jednego szerszeń będzie bolesne, a dla drugiego nie. W każdym razie mają żądło bez haczyka, czyli żądło nie zostaje w waszej skórze, tylko was po prostu dziabią. Ale z drugiej strony jad, który wam wpuszczają, nie jest do końca aż tak dobrze zbadany, ale do tego, co był na razie badany, to jest bardzo dobrym lekiem na lekiem, czy antybiotykiem, czy szczepionką na artretyzm i chyba na reumatyzm. Także no byle nie w twarz, bo jutro na ślub idę. Byle nie w twarz. W ręce jak mnie pogryzą, nic się nie powinno stać. Pogryźć mogą jedynie dlatego, że są wkurzone i na pewno mogą być troszeczkę przegrzane. Najgorsze jest właśnie to, że one teraz mogą być wkurzone i dlatego mogą mnie uchlać. Dlatego muszę być ostrożny i w żaden sposób ich nie drażnić.
Generalnie dopóki ich nie będziemy tykali, ruszali, zaczepiali, łapali, nie wykazują agresji. Nie jest to szerszeń, który potrafi po prostu, jak tylko machniesz się ręką szybciej, to potrafi urżnąć. A z tego co pamiętam, to samice potrafią nawet po prostu bez podstawy podlecieć i uchlać. Także powolutku. Udaje mi się póki co otwierać tak, że nawet jeden nie bzyczy. No, przed, przed chwileczką, jak kurier to przyniósł, to tam dosyć mocno bzyczało. Cykor bał się to wziąć nawet w rękę i żona musiała, bo akurat e, spałem, żona musiała podejść i wziąć osobiście od niego paczuszkę. Wow, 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 wow. Tak wyglądają nasze trzmieliki. No i dobra, tutaj tak doszedłem do wniosku, że jest taki einfach, jakiś korek o takiej średnicy podobnej, że one chyba powinny tym korkiem wyjść. Więc sądzę, że to trzeba otworzyć. Ustawię już jest takie miejsce, żeby ich nie, nie, nie denerwować zbytnio. W kierunku bardziej na północ, na południe znaczy. No i staram się to otworzyć. Nie, to było tylko takie sobie. To nie było otwarcie. A, proszę bardzo, to jest otwierane, przesuwane otwarcie. A tu jest jeszcze jedna zaślepka? Nie, tu już nie ma zaślepki. Aha, czekaj, jak to jest? Już wam mówię, jak tu jest. To jest obcięta strzykawka, która jest włożona w środek do pięciu centymetrów. To jest strzykawka chyba dziesięć mililitrów. Czy jednostek, nie wiem, co są za jednostki. I jest obcięty ten, tam gdzie igła na to nachodzi. Taki po prostu rurka zrobiona, tunelik. Nie wiem do końca jeszcze dlaczego i po co.
Ale tak jest. No i póki co niech się zadamawiają. Myślę, że jeżeli się troszeczkę mogły przegrzać, ale po dwóch dniach powinny już zacząć robić, czyli myślę, że koło piątku, dzisiaj mamy środę, koło piątku powinny zasuwać już i, i zapylać, co tutaj się będzie pojawiało. Truskawki, e, pomidory, ogórki niebawem i wszystkie inne. Ok, teraz zajmiemy się budową naszej budki dla trzmieli. E, przygotowałem tutaj kilka różnych deseczek. Generalnie lepiej, żeby wszystkie były nieheblowane, aczkolwiek niektóre będą heblowane. Wymiary zewnętrzne będę starał się uzyskać dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia, natomiast otwór zrobimy, powinien być od piętnastu do dwudziestu milimetrów. Zrobimy albo coś pomiędzy, albo dwadzieścia milimetrów. Teraz sobie podocinam deseczki wszystkie, zobaczymy, które będę potrzebował i jak dotnę, to wracamy dalej. Tak, pamiętajcie, żeby zrobić jakieś otwarcie do naszej budki. Ja zrobię tak, że górę i dół będę wsuwał. Będzie to spienione P C V, P V C i będzie ono po prostu wsuwane od góry i od dołu. Także generalnie ta część będzie robiła za nasze też takie małe nóżki. Nie będzie to bezpośrednio stało na ziemi, tylko to będzie stało i od góry i od dołu będzie wsuwane P V, P, spienione P C V. Myślę, że to powinno zdać egzamin. Ok, ja wyfrezowałem sobie już. Pamiętajcie, żeby w tylnej ściance, tutaj mamy boczne ścianki, w tylnej ściance frez, który robicie, nie robicie od początku do końca, tylko odejmujecie grubość desek, które tutaj będą nachodziły. Po co ma to na wylot wychodzić? To zobaczcie, wsuwamy bez problemu, wchodzi do samego końca. Całą naszą budkę położę pod delikatnym kątem, żeby woda stąd spływała w tym kierunku. Myślę, że to jest lepszy pomysł o tyle, że deski mogłyby, mi się wydaje, przesiąkać albo chłonąć mocno wilgoć. Natomiast jeżeli położę pod kątem, to woda będzie bezpośrednio stąd spływała szybciutko. Myślę, że ta konstrukcja nie będzie zbytnio namokała, a bokiem nie sądzę, żeby to przemakało, jakoś przesiąkało, także teraz mi pozostało tylko przymocować front z otworem, tak jak mówiłem, dwucentymetrowym. Tak wygląda całość.
Tutaj widzicie, że miałem dziurki, miałem takie po prostu deski. To je pozalepiałem klejem na gorąco. Na pewno ani mi nie zaszkodzi, ani nie będzie przeszkadzał w niczym. Zaczniemy od tego, czy trzmiele żądlą. Tak, żądlą. Z tym, że nie są to owady agresywne. Musielibyście je naprawdę wnerwić porządnie, żeby was urządliły. Ja przez przypadek jednego troszeczkę w palcach, tak, no może nie tyle zgniotłem, co no złapałem go tak w palce troszeczkę mocniej, niechcący, bo mi gdzieś tam wpadł w rękę. No i nie miał ochoty mnie ani udziałać, ani za mną nie latał, tak jak by to na przykład robiła jakaś osa czy inny szerszeń. Więc e, mają też one żądło, ale z tego co pamiętam, e, żądło jest bez tego haczyka takiego, więc po prostu was tylko ukują i nic więcej wam nie zrobią. W każdym razie jest to na pewno troszeczkę bolące urządlenie. Chociaż mnie nigdy trzmiel nie ugryzł. Mnie yy, osy. Osy to mnie ugryzły wiele razy. O, nawet jedno raz, znaczy, nawet kilka razy z rzędu, jak przez przypadek włożyłem rękę pod rynnę, bo chciałem rynnę ściągać i chyba miałem całą rękę podziabaną od os. W każdym razie, ile razy podchodziłem do trzmieli, tych moich, co tutaj fruwają, czy obcych, nie widziałem z ich strony żadnego jakiegoś parcia, żeby mnie ugryźć. Aczkolwiek warto jest mieć na uwadze to, żeby mieć do nich jakikolwiek respekt, ponieważ mogą was dziabnąć. Nie będzie to ani bolące, jeżeli nie jesteście uczuleni, no to nawet nie ma, nie ma najmniejszej opcji, żeby wam się coś stało. Bo nie wiem, ile musiałoby was kilkaset, kilka tysięcy ugryźć, żeby wam tak jakiekolwiek zagrożenie dla was, żeby to było. Więc jeżeli nie jesteście uczuleni, to po prostu ich nie drażnijcie i nic się nie stanie. Są to takie moim zdaniem duże, ociężałe. Także niewątpliwym plusem naszych trzmieli jest to, że nie boją się one niskich temperatur. Są, jak zresztą pewnie wiecie, jak wygląda trzmiel, są mocno owłosione, mają długie włoski, a takie futerko, przez co już w temperaturze jedenastu stopni wylatują, żeby zapylać nasze pierwsze kwiaty. Oczywiście, jeżeli chcemy je trzymać tylko w szklarni, to nie mogą tam być tylko pomidory, ponieważ one potrzebują również do przeżycia nektaru. Oczywiście będą one zapylały nasze pomidory. Z samego tego względu, że one tam polecą swoim pędem tych skrzydełek, prawdopodobnie zapylą. Bo jak wiecie, pomidor, kwiaty pomidora są w zasadzie wiatropylne, czyli wystarczy nimi potrzepać, poruszać jakoś i one się same zapylą, ponieważ tam musi połączyć to, co jest na, na nie wiem jak to się nazywa fachowo, na tej, na tej pałeczce musi wpaść tam do środka. Nie wiem jak to nazwać. W każdym razie trzmiele sobie z tym znakomicie radzą. Zestaw, który nabyłem ze strony Polski Trzmiel, jest według mnie dosyć fajnym zestawem startowym. Nie musimy Na wiosnę latać i szukać matki, ponieważ jeżeli byście chcieli założyć sami kolonię takich trzmieli, to musicie zbudować po pierwsze budkę dla takiego trzmiela. Także jeżeli macie już taką budkę, w środku musicie ją jeszcze tylko wyściółać e, jakąś starą słomą, starym, nie wiem, z mysich nor wyciągniętych jakimiś takimi śmieciami. E, uzupełniacie ją i na przedwiośniu musicie kupić taką specjalną siatkę i na przedwiośniu musicie złapać taką zapłodnioną samicę. No do tego musicie po pierwsze wiedzieć, jak rozróżnić takie samice. Nie jest to takie wbrew pozorom proste. Łatwo ją poznać po tym, że będzie odbywała niskie loty w poszukiwaniu gniazda. Musicie zobaczyć, czy nie ma, nie wiem jak się te części nazywają u trzmieli, ale czy nie nosi już nektaru, bo jeżeli go nosi, to prawdopodobnie już gniazdo gdzieś założyła, także nie ma co jej łapać. Jeżeli złapiecie odpowiednią, to musicie ją też dać przy naszym gnieździe i dookoła zrobić jej taką, nie, to się jakoś fachowo nazywa, nie pamiętam teraz nazwę, taką wolierę musicie jej zrobić, czyli z takiej siatki robicie, nie wiem, metr na metr na metr, żeby ona po prostu nie uciekła i żeby osadziła, żeby zbudowała gniazdo właśnie w waszym, w waszym gnieździe. I wtedy, i wtedy po tych, załóżmy, dwóch, trzech tygodniach, jak już ona tam założy to gniazdo, ściągacie tą siatkę. Dodatkowo są rośliny, które o, nasze trzmiele wyjątkowo lubią. Jeżeli macie kilka takich na swoim ogrodzie, na pewno im to będzie sprzyjało. Są to na przykład, wiem, że to jest na pewno lawenda. Wiem, że bardzo lubią też maliny, ponieważ wydzielają nektar. Dlatego akurat przy, u mnie przy, przy samej szklarni, w której mam pomidory, a rosną też maliny. Ogólnie właśnie jeżeli macie je w szklarniach, to musicie zapewnić im dostęp do nektaru, więc w tym momencie, jeżeli macie tylko pomidory albo papryki w takiej szklarni, to musicie otwierać szklarnię, żeby one mogły pójść i po prostu sobie solidnie gdzieś podjeść czegoś. Trzmiele tworzą zróżnicowane grupy. Są między innymi dojrzałe, dojrzałe płciowo samice, czyli matki. Są też e, bezpłodne samice, czyli robotnice oraz samce. I tak jak Wam mówiłem, zapłodnione samice e, zimują w swoich tak zwanych zimowlach i tylko jak e, pogoda temu pozwoli, czasami dzieje się to już w marcu, e, wylatują w poszukiwaniu właśnie miejsca, gdzie będą mogły założyć swoją rodzinkę. Wielkość rodziny takiego trzmiela ziemnego, ponieważ e, większość trzmieli, które u nas spotykacie, są to trzmiele ziemne, waha się od czterdziestu do dwustu robotnic. Robotnice i samice matki powstają z jaj zapłodnionych, natomiast z jaj z niezapłodnionych powstają samce, czyli trutnie, czyli odbywa się to dokładnie tak samo jak u pszczół, przynajmniej murarek. Dzięki swojej budowie trzmiele mogą zapylać kwiaty, które mają taki rurkowaty, lejkowaty kształt, z którymi pszczoły mają problemy. Wiem, że to będzie nasturcja, kończyna, wyka. Mogą to robić dzięki swoim długim językom, które do, dorastają, które osiągają rozmiar do dwudziestu czterech milimetrów, gdzie u pszczół jest to chyba około sześciu milimetrów. Posilę się swoją notatką i powiem Wam, co zapylają trzmiele.
W sadach trzmiele zapylają masowo jabłonie, grusze, śliwy, wiśnie, czereśnie, brzoskwinie, morele, maliny, porzeczki, jeżyny, borówki, żurawinę, aktindinę, cokolwiek to jest, i truskawki. Natomiast z warzyw zapylają ogórki, cukinie, melony, oberżyny, paprykę, pomidor, fasola i lucerna. Jednego dnia trzmiel może odwiedzić nawet kilka tysięcy kwiatów. Więc w moim, w moim przekonaniu znowuż one są bardziej pracowite niż pszczoła miodowa. Ciekawostką jest to, że trzmiele w poszukiwaniu nektaru i pyłku kierują się one ubarwieniem. Zapamiętają, zapamiętują też zapach tych kwiatów oraz kielichy. Faktem jest też to, że trzmiele zapylają rośliny średnio o około dwie trzy godziny dłużej niż pszczoły, co powiem Wam, że zauważam już w tym momencie, ponieważ jest godzina dziewiętnasta i tak jak się obejrzę, to <laughs> nasze murarki już się pochowały i siedzą i wypatrują następnego dnia. Natomiast trzmiele co chwilę mogę zauważyć, jak jakiś gdzieś przelatuje. Także faktycznie troszeczkę dłużej one, one latają. No i tak jak już mówiłem, wylatują w niższych temperaturach. Niektóre źródła podają nawet od ośmiu stopni już, niektóre od jedenastu. W każdym razie mm, niska temperatura im nie przeszkadza. Także jak widzicie, tym stworzeniom również warto, warto jest pomóc. Także pamiętajcie z tego filmiku, że trzmiel to nie jest bąk. Zapraszam Was także do komentowania tego artykułu. No i wbijajcie na mojego Facebooka. Założyłem fanpage'a specjalnie dla Was, gdzie dzielę się z Wami a, wszystkim tym, co się dzieje u mnie. Wiecie, kiedy mniej więcej powstaną filmiki. Tymczasem to już tyle w tym odcinku i trzymajcie się, moi drodzy. Na razie.